Cześć! To znowu my.
Cześć, to znowu my, druga część konkursu zwierzęcego miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Tak, tym razem nie charytatywnie, a tak jak normalnie.
Tym razem za pieniądze, bo dzisiejszy <laughs> odcinek sponsoruje Udręka trzynaście.
Tak, U D K trzynaście, twój kanał z darmową muzyką, którą możesz znaleźć w internecie, nic nie płacąc.
I także w opisie filmu też można znaleźć kanał Udręka trzynaście.
Tak. Teraz słyszycie na przykład wspaniały utwór U D K trzynaście. Dobra, witamy w poczołówce i zapraszamy do oglądania zdjęć śmiesznych i ładnych i fajnych zwierzątek. Zaczynamy od Facebooka. To były takie zdjęcia? Dobra. Wow! Wow!
To jest królik? Co to jest?
Królik.
Wow, no, fajnie.
No, widać teraz.
To w jakimś mieście czy w czymś?
Nieźle. No, w środku miasta. Z... A tu jest jeszcze w przybliżeniu. Jak go przybliżymy, jest jeszcze... Jeszcze można przybliżenie.
A jest jeszcze drugie przybliżenie. Dobra, no.
I jest jeszcze filmik.
Filmik? Dawaj.
Wow.
No, no.
No jest tutaj. Chodź, kica se.
Kica.
Króliczek.
Fajnie.
Jest to zając centrum miasta Katowic.
No jak te Katowice.
Jaki za zając jest, każdy widzi. Zając sobie chodzi, kica i... Nie wiem w sumie, co on tam robi.
W Katowicach, ale dzicz w tych Katowicach.
Może uciekł komuś, nie? Może uciekł komuś w tych Katowicach, nie wiem.
Może, ale nie, zający się przecież nie trzyma w domu. Zające są dzikie. Króliki się trzyma w domu.
No.
A to jest zając.
Może ktoś, niektórzy trzymają tygrysy w domu na przykład, albo jakieś inne rzeczy, nie? Są to...
No.
Albo konia na przykład.
Nie wiem, czy można trzymać konia w domu.
Nie no.
Myślę, że są jakieś regulacje państwowe, które mówią, że nie można koni trzymać w domu.
Właśnie nie wiem. Nie wiem, czy jest taka regulacja.
Tak podejrzewam.
Jeżeli jest taka regulacja, to proszę napiszcie w komentarzu, że
Jeśli ktoś się orientuje, tak.
nie można trzymać.
<clears throat> Koni.
No. I dziękujemy Rafałowi za zdjęcie zająca. Bardzo fajne zdjęcia to były.
Dzięki, Rafał.
I e, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Facebooka.
A.
Także jest dużo lepiej niż w zeszłym <laughs> miesiącu. I bardzo dziękujemy za wysłanie.
A, Facebook Poligon T V. Nasz fanpage, tam można wysyłać, jak coś, na przyszłość. No, to Instagram teraz.
Dobra. Instagram, no niestety,
Aha.
no.
No.
Podobno ludzie się teraz przenoszą z Facebooka na Instagrama, jakoś tego nie widzę.
Właśnie tak słyszałem też.
No.
W ogóle anegdota, nie anegdota, dygresja, że Facebook ostatnio stracił chyba jedną czwartą wartości akcji.
No. No.
Jakieś w jeden dzień.
No.
Największe topnięcie kiedykolwiek na świecie, jeśli chodzi o akcje.
Tak.
Ale to taka dygresja tylko. Bo Facebook i Instagram to jest w sumie jedna firma, więc ten, więc to nie ma znaczenia w tej perspektywie. No.
Tak to wielkie korporacje sobie nie radzą.
Zupełnie.
Jak nie, <laughs> straciliśmy tylko aż, nie wiem, dziesięć milionów.
Miliardów chyba.
No, przy naszych stu pięćdziesięciu bilionach zysków.
No właśnie jedną czwartą wartości firmy stracili, to tak trochę...
No, ale to nie wiem. Nie wypowiadam się.
Znaczy nie wiem w sumie, ja, ja się nie znam, jak ktoś się zna, to niech napisze w komentarzach, bo my się nie znamy na ekonomii.
Dobra. Jak ktoś się zna na ekonomii, to ten...
Один, два, один. Один, два, один. Два. Один. Один. Dwa, dwa. Один złoty internet, dwa z telefonem, trzy majcie oczy na telebimkach. Podłącz internet z telefonem i zgarnij sto złotych na zakupy. osiemset jeden osiemset dwa osiemset trzy. Netia.
Zdjęcia z Gmaila.
Dobrze.
Uwaga, pierwsze zdjęcie. O, widać segment, segment zwierzęcy latający.
Hey, you guys are watching Bird Up, the worst show on television.
Uwaga! Droga telewizjo, wysyłam wam zdjęcie zmarzniętego zimorodka w mroźny dzień nad Sołą w Żywcu. Wow.
No, wow.
Takiż to jest zimorodek właśnie.
Taka, jak kulka taka wygląda trochę. Na kula taka na patyku.
Daje fulę.
Kula daje fula, dokładnie.
Całkiem fajny zimorodek.
No.
Wysyłał nam go Jacek. Dzięki Jacek za zimorodka.
Dzięki, Jacek.
Teraz to jest zima, więc zimorodki są bardzo na temat, nie?
Dokładnie.
Dobra. Następne zdjęcie latające. Uwaga, tutaj grupa zmarzniętych czapl białych nad Jeziorem Żywieckim.
Wow, ale to, że aż tak dużo ich jest.
Tak.
Hmm, fajnie. Nie wiedziałem, że jest aż tak dużo czapl białych na świecie.
Chociaż trochę jak bociany wyglądają, nie? Jak się tak przyjrzysz.
Ale nie mają czerwonych dziobów, nie? Bociany mają czerwone dzioby. I, ba- i mają czarne na skrzydłach, czy jakoś tak, nie? Że mają takie czarne jeszcze te...
A no, to, to czarne to rzeczywiście
Nie wiem, na skrzydłach, czy... Nie pamiętam. No wiecie, jak bocian wygląda.
jest. Tutaj jedna jest taka
Zwariowana.
naburmuszona, chociaż wszystkie trochę tak wyglądają naburmuszone.
Bo zimno jest, nie?
No.
No. Sobie odpoczywają, a w takiej zimności to tak...
Tutaj to w ogóle, tutaj nie, nie wiem.
Głowa jej odleciała gdzieś.
Poleciała do ciepłych krajów. Tutaj też tej poleciała.
Kuper tylko wystawiła.
Tak. Bardzo fajne, dziękujemy też Jackowi za, za czaple białe.
Dzięki, Jacek.
Następne.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O. No.
Ja sem drewny kocur. Czeski drewny kocur. O, o. Ach jo, to je kopana kuleczka. Czeska kopana kuleczka. A to je czeski boiskowy poperdalac. Jo. A tu je piwo. Czeskie piwo. Budweiser.
W nowym roku szerzymy mądrości. W tym wypadku dialogi konfucjańskie. Wybiorę jakiś losowy dialog konfucjański. <clears throat> Tak to się czyta. Konfucjusz odparł. Tak, właśnie takie są zasady przyjmowania mistrzów muzyki.
A lentilky pust na výlet, jejich barvy změní svět. Pro náladu, čokoládu v barvách duhy, dej si hned. Vybarvená muzika, taky plechy klasika. S lentilkami nejsme sami, tu chuť známe nazpaměť. No jasně!
Lentilky. Barevný svět v hrsti.
Hmm? A to nie jest jakiś wstęp tam do tego?
Znaczy tu jest cały dialog, nie? Bo to się nazywa dialogi.
<laughs> Ale to, to jest myśl, tak?
Czy mogę cały dialog przeczytać?
Właśnie takie...
Mam cały dialog przeczytać?
No nie, są takie chyba pojedyncze też tutaj.
Jakiś tak.
Mniejsze. Że uczeń coś tam przyszedł do Konfucjusza.
Właśnie tylko... No, same długie tu widzę.
Dawaj.
To...
Mistrz rzekł: Meng czy Fan nie pysznił się nigdy swoimi czynami. Gdy wojska uciekały, on wycofał się ostatni. Zanim jednak wjechał w bramę miejską, uderzył biczem swego konia, mówiąc: nie odważyłbym się przybyć ostatni, gdyby nie to, że koń mój iść nie chce.
Koniec?
Tak.
A.
Una mattina mi son svegliata, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliata, oh l'invasor, oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao.
Zobuďte sa! Vyberte si najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie v Kooperatíve, tak ako väčšina, ktorá už dôveruje Vienna Insurance Group.
Hmm.
Czyli złej baletnicy przeszkadza i rąbek spódnicy? Jak się to mówi?
Mm. Ja tutaj no.
Że gościu powiedział, że wcale nie jest tchórzem, bo koń po prostu nie chciał biec, nie?
No. Zwierzęta to są mądre jednak.
No. Czekaj. Cięż, ciężko coś znaleźć. Tutaj jest czterdzieści aż tych. Ciężko coś znaleźć takiego pojedynczego. Syczang powiedział: Mędrzec w obliczu grożącego niebezpieczeństwa gotów jest życie poświęcić. Gdy zysk widzi, najpierw zwraca się myślami ku prawości i podczas składania ofiar myśli jego pełne są szacunku. W czasie żałoby myśli jego spowija smutek. Czy można czegoś więcej od niego wymagać?
Chyba nie.
Nie. Jołcy powiedział: w obrzędach żałobnych należy zachować właściwy smutek i na tym poprzestać.
Mistrz powiedział kiedyś: jak to się dzieje, że lutnia Cylu rozbrzmiewa w mojej Konfucjusza szkole? Inni uczniowie zaczęli lekceważyć Cylu. Mistrz rzekł więc: Cylu wszedł już do sali przesłuchań, lecz nie dotarł jeszcze do wewnętrznych komnat.
No, pojď, pojď, dávej to, dávej to. To je ono, vůbec se s tím nemáš. Kolik tak vratíš se pěkně? No je ono. Hele, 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 počkej, mladej. Jsi tady novej, viď? Musíš takhle. Hele, nech si. Čapneš to. A teďka dolů nádech, nahoru výdech. No. Zvedni to. Zvedni to. Zvedni to.
Haló? On teď nemůže.
Tak tohle s vámi zacvičí. Ke stylovému H T C teď dostanete i dvojnásobnou nálož internetu. T-Mobile.
Dobra.
Koniec tych mądrości.
Następne zdjęcie. Już nie, nie latające na ten moment. Uwaga. Wow!
Wy, wydra?
Tak, tutaj wydra w Sole, czy już w Jeziorze Żywieckim. Mniej więcej w tym miejscu zaczyna się jezioro, gdzie jest ta wydra. W, sekwen- w sekwencji od obserwowania mnie do chlub pod wodę.
O, rzeczywiście.
Taka wyderka.
Obczaja. No.
No, patrzy się. Wartko płynie sobie.
No tu robi chlub.
Tu robi chlub.
A tu...
I tu jeszcze bardziej robi... A nie, tu już się obraca.
Aha, tu już... Nie, tu się wynurzyła, ale jest tyłem już. Czy z profilu.
No.
Jakbyśmy mieli ją wybić na monecie, to właśnie w ten sposób by była wybita.
No.
O!
<laughs> Tak, a.
Tu jak ze szczęk ten. Jak rekin ze szczęk, tylko że to wydra, nie?
Tak. Mała wyderka. No, bardzo fajna wyderka.
Tak. Że jak wydry śpią, to się trzymają za rączki?
O.
Czy za łapki w sumie? Żeby się nie rozpłynąć.
One se płyną, tak jak koty.
No bo one śpią w wodzie, nie?
O.
To chyba wydry były, jeśli się nie mylę. Jakie są jeszcze takie wodne psy?
Foki.
Nie, foki nie mają łapek. One mają takie płetwy bardziej.
Psy pływają w wodzie, nie?
Wydry. To wydry musiały być, ale psy...
Albo dziobak. Dziobak to jest taka wydra.
Dziobak ma dziób. To nie jest nawet...
No ale wygląda trochę jak wydra.
Ale to bardziej, no... Trochę.
No.
Tylko z dziobem. Gdyby Kaczor Donald był wydrą, to by wyglądał jak dziobak. Jest dziobak, jest ta bajka taka... Yy, jak się nazywa ta bajka? Jest ten dziobak taki...
Phineas i Ferb.
I ten dziobak jest jakimś detektywem, czy kimś takim.
Pepe Pan Dziobak, tak. Znany detektyw i ten agent służb specjalnych.
Tak. Jej królewskiej mości.
Walczy z doktorem Dundersznycem. On tam piosenki miał swoje nawet w tym.
No. Wow.
Pepe Pan.
A Wydra jest gdzieś? Jest ten, Jan Łasica był.
Tak mi się to przypomina.
Ale to...
Nie, wydry chyba nie, nie, nie są ten.
Szymon Wydra jest tylko.
Burek troszkę wygląda jak wydra, nie?
Burek?
Burek też reklamuje nasz ten.
No tak bardzo troszkę, bym powiedział.
No jak się przyjrzysz tak z bliska.
Zostaw Burka, Burek nie jest wydrą żadnym.
Hmm.
Burek nie śpiewa nawet.
Jak to nie?
Jožin z bažin, močálem se plíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše sa jerdousí.
Dycie. O, tutaj kaczki, krzyżówki. Kaczor i kaczka.
O! Rzeczywiście.
Z maskami psa.
Państwo Kaczka.
Tak.
Rzeczywiście.
Znalazły coś do jedzenia na lodzie na brzegu Soły w Żywcu. Tutaj sobie coś szamają chyba. Jakieś...
Tam coś leży takiego smakowitego. Na pewno. Jakbym był kaczką, to też bym chciał to zjeść.
Jakieś... hamburgery czy coś znalazły, nie wiem.
Kacze hamburgery.
Kaczki chyba nie jedzą hamburgerów.
<laughs> Jak to? To co jedzą kaczki?
Nie wiem. Stary, nie jestem kaczką, nie mam pojęcia. To obejrzyjcie sobie ten film dokumentalny w niedzielę, lecą zawsze na T V P dwa te...
O kaczkach?
Jakoś w południe lecą te tam o, o zwierzętach różnych, nie?
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Może się akurat trafi, że będzie o kaczce, nie wiem. Przynajmniej kiedyś tak było. Nie wiem, czy dalej tak jest. Pewnie jest, nie? Nie wiem w sumie. Że lecą te filmy dokumentalne. Tak oglądacie te filmy dokumentalne, co Krystyna Czubówna mówi w nich, to dajcie znać w komentarzach.
Fajne kaczki.
No, spoko kaczki.
Ona tutaj też, ta kaczka, pani kaczka, też ma właśnie tutaj trochę kolorowe nawet.
Ma, no.
Zauważyłem.
Ale to takie przykitrane bardziej.
No. Się nie afiszuje tak bardzo jak pan Kaczor. Z tą maską psa.
Z maską psa, no.
Dobra, dziękujemy Jackowi za zdjęcie kaczek.
Dzięki, Jacek.
I uwaga, następne. A, na koniec już.
O.
Na koniec parę ujęć sikory bogatki w lasku niedaleko Jeziora Żywieckiego. A, tu jest ten. O.
O, że osobne są zdjęcia. No.
Sikorka.
Rzeczywiście sikorka. Mało sikorek się widuje ostatnio, nie? Tak rzadko są.
Ja tu dosyć często widuję na przykład.
No. Okej, to przepraszam.
Nie wiem, jakie są statystyki, ile jest sikorek w tym.
Trzeba Janusza Piechocińskiego spytać.
Wow.
No, fajna sikorka. Taka puchowa bardziej, dosyć.
No bo zima jest, nie? To one są bardziej te...
No zima jest, to się zrobiła taka puszysta ta sikorka.
To robi tak meh, meh,
Re.
ui.
Jak w tym memesie, że ten...
Tam była żaba.
Nie, ale jest to meme, że siedzi sobie sikorka i śpiewa i przylatuje wrona.
No, też jest.
To jest właśnie ta sikorka.
Tak. Dobra.
O, to jest pozowane zdjęcie chyba.
No, jest takie już eleganckie.
No, jakby miała ta sikorka mieć takie poważne zdjęcie gdzieś w domu powieszone sikorzem, to by miała to.
Elegancka sikora. Fajna sikora.
No.
No i to już to by było na tyle.
Aha. A.
Także no, dziękujemy za wysłanie zdjęć.
Dziękujemy za wysłanie zdjęć.
Tak.
Ja chciałem... Ogłoszenie mogę zrobić?
No.
Pripravte sa na najkrajšie sviatky v roku. Najlepšie lieskové oriešky, najjemnejšia krémová čokoláda, lahodné pralinky Ferrero Rocher sa stanú ozdobou, ktorá rozžiari vaše Vianoce. Vychutnajte si tohtoročné Vianoce s luxusnou kolekciou Grand Ferrero Rocher. Lahodné potešenie pre každého. Pochváľte sa svojou vianočnou dekoráciou s pralinkami Ferrero. Dajte foto na Instagram s hashtagom ozdobto pralinkou a vyhrajte zlatú pyramídu Ferrero Rocher.
Bo zaczęły się Igrzyska Olimpijskie i miał być materiał przed igrzyskami z naszym ekspertem do spraw sportowych, ale niestety się nam zepsuł plik, który nagraliśmy, więc będzie dopiero jakoś przy weekendzie będziemy nagrywać podsumowanie pierwszego tygodnia igrzysk. Więc yy, no będzie. Będzie, tylko nie jestem pewien w który dzień. Ale jakoś na przełomie tego tygodnia i przyszłego tygodnia. Więc niedziela wieczór, poniedziałek wieczór, może coś takiego. No, tyle chciałem powiedzieć w sumie. A, no i możecie oglądać Igrzyska Olimpijskie. Nie wiem gdzie są, ja oglądam na Eurosport Player, także polecam Eurosport Player, bo jest wszystko i nie musicie oglądać na żywo, bo możecie sobie włączyć jak na Netflixie powtórkę czegokolwiek. Także sobie wpisujecie, że chcecie oglądać na przykład skoki narciarskie i sobie klikacie skoki narciarskie wtedy. Także polecam.
Dzięki wszystkim za obejrzenie tego konkursu.
Dzięki. Trzymajcie się cieplutko.
Do za miesiąc.
Cześć.
Cześć.
Cześć, dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie uczestniczyć w tworzeniu treści na kanał, możecie wysyłać nam zdjęcia zwierząt na konkurs zwierzęcy. Wszystkie linki są w opisie. Możecie wysłać nam na maila poligon kropka t v at gmail kropka com. Możecie nam wysłać na Instagramie hashtag poligontv oraz możecie nam wysłać na Facebooku i wysyłajcie zdjęcia zwierząt. I rozwiązanie następnego konkursu będzie wtedy, ponieważ robimy to zawsze w pierwszy weekend każdego miesiąca. Także macie czas do wtedy. Cześć!
Cześć.